Biologia i chemia, kolory zadań, odcinek 9. Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Przed nami dość proste, choć nieco podchwytliwe zadanie o następującej treści. Ile gramów chlorku sodu zawierającego 3% zanieczyszczeń należy rozpuścić w wodzie, aby otrzymać 150 gramów roztworu o stężeniu 40%? Sytuacja przedstawia się następująco. Mamy wodę, do której mamy wsypać chlorek sodu. Jednak chlorek sodu jest zanieczyszczony. Występują w nim zatem jakieś, nazwijmy to, śmieci, które w skład naszego końcowego roztworu nie wejdą. Jednak nie da się naszego chlorku sodu w żaden sposób oczyścić i musimy użyć zanieczyszczonego. Przemalujmy go zatem na kolor fioletowy, co będzie oznaczało substancję rozpuszczoną wraz z zanieczyszczeniami. Zatem mamy otrzymać 150 gramów roztworu, którego stężenie będzie wynosiło 40%. Nasza substancja rozpuszczona zawiera 3% zanieczyszczeń. Oznaczmy je szarym kolorem. Nas interesuje odnalezienie masy chlorku sodu zanieczyszczonego, czyli łącznie z zanieczyszczeniami zaznaczmy go na fioletowo. Standardowo wypisujemy dane i szukane. Masa roztworu, którą mamy otrzymać, wynosi 150 gramów. Stężenie procentowe tego roztworu ma wynieść 40%. Chlorek sodu jest zanieczyszczony w 3%, zatem procent zanieczyszczenia substancji wynosi 3%. Szukana będzie masa substancji zanieczyszczonej. Mamy otrzymać 150 gramów roztworu o stężeniu 40%. Zatem w 100 gramach tego roztworu będzie znajdowało się 40 gramów czystej substancji rozpuszczonej. Naszego roztworu ma być 150 gramów, zatem do utworzenia 150 gramów roztworu potrzebujemy użyć x gramów substancji rozpuszczonej, oczywiście czystej. X to się równa 150 gramów razy 40 gramów, to wszystko dzielone przez 100 gramów, x wynosi 60 gramów. Potrzebujemy użyć 60 gramów czystego chlorku sodu. Chlorek sodu, którego my użyjemy, jest w 3% zanieczyszczony, zatem musimy wsypać go na pewno więcej. Pytanie, ile? Jeżeli zanieczyszczenia stanowią 3% chlorku sodu, to czysta substancja stanowi 97%. Zatem 97% substancji zanieczyszczonej stanowi substancja czysta, czyli 60 gramów. 100% substancji zanieczyszczonej to będzie x gramów. Zapiszmy to nieco inaczej. 97% to 97 setnych, 100% to jedna całość. X to się równa 1 razy 60 gramów, to wszystko dzielone przez 97 setnych. X wynosi w przybliżeniu 61,86 grama. Zapisujemy odpowiedź. Należy rozpuścić około 61,86 grama zanieczyszczonego chlorku sodu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tradycyjnie życzę wszystkim słonecznego dnia.